Dzień dobry Państwu. Nazywam się Alexandra Prajer. Od wielu lat zajmuję się malarstwem. Muszę poprawić okulary, przepraszam. I maluję akwarelami, olejami, yy, używam techniki kolażu, a w dwa tysiące czternastym roku miałam okazję nauczenia się malarstwa na szkle, bardzo typowego w Polsce, tradycyjnego. I obraz, który chciałam, który ofiarowałam na Wielką Orkiestrę, nazywa się Litwa, to jest dyptych malowany na szkle. To jest szkło hartowane, także jest bardziej odporne od cienkiego, normalnego szkła. Jest bardzo dobrej, jasnej jakości, także nie zmienia kolorów, a daje im jednak no, niesamowite efekty. Dlaczego ten obraz? Bo mi ta wieś z Litwy kojarzy się też z wsią w Polsce, gdzie właśnie uczyłam się tej techniki. Technika jest trochę specyficzna, to znaczy malujemy na szkle, zaczynając od detalu, a następnie oddalając się warstwami. Do, używam do tego różnych farb, jak farby oczywiście specjalne i lakiery specjalne do szkła, ale również farby do ceramiki, które czasem się gryzą, nie lubią się. Używam akrylu, używam złotka, kolażu, no i różnych takich technik. Co chciałam więcej powiedzieć? Obraz jest oprawiony, wymiar jest dwa razy trzydzieści na sześćdziesiąt plus ramki. No i chyba tyle. To jest moja pracownia. Pracownia jest usytuowana trzydzieści kilometrów od Lille. Z ogrodem, z kominkiem. Także dobrze mi się tu pracuje. Mam nadzieję, że licytacja odbędzie się interesująco. Osobie, która zakupi, podaruję również tą książeczkę na temat moich doświadczeń w malarstwie na szkle i różnych innych doświadczeń, bo na przykład właśnie trafiłam na malarstwo chińskie wewnątrz kulek szklanych. Ciekawe rzeczy. Dziękuję uprzejmie.